Zatrzymaliśmy się w Orikum, gdzie spędziliśmy noc. Orikum to wieś oddalona od Wlory o około dwadzieścia kilometrów dzisiaj, więc przez Wlorę w kierunku Divjake mamy jechać. Ola. Maro. Tutaj Marek zrobił, <laughs> Marek zbiera pranie.
Pranie zbier. Nie, tylko się wietr.
<laughs> Marek wietrzył ubrania. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Godzina szósta trzydzieści, Kuba już gotowy do jazdy. O, a tutaj pokażemy, skąd wczoraj przyjechaliśmy. Gdzieś mniej więcej z tamtych gór jechaliśmy doliną w kierunku morza do Orikum. Tam nie wiadomo, czy widać morze, raczej nie widać. Jak ten półwysep się nazywa? Kara...
Karaburu.
Karabur...
Karaburu.
Karaburum? Coś takiego. Półwysep, który jak gdyby dzieli nas od właśnie Himare, od yy, Sarandy.
Rozdziela Morze Egejskie na...
Rozdziela również to, co Kuba mówi, Morze Egejskie od Morza Adriatyckiego i tutaj już rozpoczyna się za chwilę, właśnie w tym momencie, Morze Adriatyckie.
Będzie.
W domu przygotowania do śniadania i do wyjazdu.
Babci nie zabrali w końcu na wyjazd.
No, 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 właśnie zabrali.
Co, co dzisiaj gotujemy?
Chleb.
Herbatę. Chleb z e, mięskiem.
Dzisiaj akurat dziewczyny robią śniadanie.
Jak co, jak akurat, jak co dzień.
Właśnie.
Akurat.
Właśnie stwierdziliśmy, że kroimy chleb, bo na tym się nasza rola skończy.
I nasze pobojowisko. Aha, zobaczymy z tej strony, może będzie lepszy widok.
No nie, ja robię.
O! Tutaj widać ten półwysep i Morze Adriatyckie, bo tutaj już się rozpoczyna Adriatyk, a nie tak jak wczoraj Marek mówił, że morze.
Nie no tak, no, są takie sety.
No, no, to jest
To ja to mówiłem, a...
Paweł, a czy to jest może yy, te Morze Śródziemne? Nie, Morze Adriatyckie?
No, że inaczej jakoś smakuje.
Nie, no, dopiero za Wlorą.
Kroi tak na siłę.
Tak więc tutaj, tutaj już się rozpoczyna Morze yy, Adriatyckie, mimo że jesteśmy jeszcze przed Wlorą.
Ja myślałam, że
Śpimy w takim motelu
piętnaście
z amerykańskich horrorów.
Jakby
Mniejsze.
Że co, to się z horrorami wam kojarzy?
No.
Ja jakoś tak.
Taki motel, nie? Przydrożny motel, gdzie rozgrywa się jakaś tragedia.
Przyszedł dom.
Kuba wczoraj powiedział, że już nie chce nic zwiedzać, że, że tylko jedziemy, zatem dzisiaj tylko jedziemy w kierunku Divjake.
Nie no, Apolina.
Apolonia i Ardenika na naszej trasie i...
A Vlora jest.
Nie, nie, nie.
Zapraszamy na śniadanie.
Nie no, mu musimy się